Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Kom, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Prawo na co dzień. Gościem programu jest pani adwokat Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
W poprzednich odcinkach dużo mówiliśmy o, ogólnie rzecz biorąc, prawie rodzinnym, majątkach wspólnych, małżonków, konkubentów, opiece nad dziećmi, et cetera. A dzisiaj, a dzisiaj zupełnie o czym innym. Dzisiaj chcemy z Państwu opowie- opowiedzieć, porozmawiać e, między sobą i z Państwem o zupełnie innej sytuacji. Potrącamy, albo troszeczkę będziemy mówili z grubsza, o pewnych elementach prawa karnego i kodeksu wykroczeń zarazem, czyli o jeździe za kierownicą, za jeździe samochodem. Chyba możemy założyć, że znakomita większość dorosłych obywateli Rzeczpospolitej posiada uprawnienie do kierowania pojazdami mechanicznymi, jak to się prawnie nazywa, czyli mówiąc po ludzku, ma uprawnienie, prawo jazdy i może prowadzić mniejsze czy większe samochody.
Nazywa.
I dopóty, dopóki prowadzimy ten samochód, trzymając się mniej więcej, a należy jako prawnik, to muszę powiedzieć ściśle, kodeksu drogowego, prawa o ruchu drogowym, nie ma problemu.
No i ustawa o kierujących pojazdami.
I ustawy o kierujących pojazdami, jako że ten część przepisów została wyłączona kiedyś tam z prawa o ruchu drogowym, bo kiedyś była w środku. Stworzono nowy przepis. Ach, już nie będę wnikał po co, na co i dlaczego. I prawo jest prawem. No i teraz najprostszy przykład, najczęściej spotykany błąd, albo i nie błąd. Jesteśmy na terenie zabudowanym, czyli oznaczonym na drogach białymi tabliczkami z nazwą miejscowości i jedziemy zdecydowanie zbyt szybko. Jeżeli jedziemy dziesięć kilometrów szybciej, pół biedy, ale jeżeli jedziemy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a są i tacy hmm, chyba nie całkiem myślący, albo myślący inaczej, którzy jadą sto kilometrów na godzinę szybciej, zaczyna się problem. Oczywiście wtedy, gdy inni użytkownicy ruchu drogowego mają szczęście i taki myślący inaczej kierowca wpadnie na patrol policji i zostanie albo na radar.
Albo na radar.
Ale patrol policji byłby w tym momencie dla innych użytkowników ruchu drogowego zdecydowanie lepszy, bo jest olbrzymia szansa, że policjanci takiego myślącego inaczej kierowcę zatrzymają No i rozpoczyna się procedura. Tak, procedura, która prowadzi do punktów karnych, mandatu i czasowego utraty, czasowej utraty prawa jazdy. No i bardzo dobrze, że taka procedura jest, bo jako kierowca <laughs> od kilkudziesięciu lat e, patrzę z przerażeniem, jak jadę mniej więcej zgodnie z przepisami, a w każdym razie przestrzegając tej maksymalnej prędkości, e, i gdy stąd, ni stąd, ni zowąd, z lewej, a czasami co gorsza na drodze trzy- albo czteropasmowej w jedną stronę i z prawej śmiga ktoś koło mnie. Wtedy się zaczynam bać. No dobra, ale zatrzymał takiego myślącego kierowcę inaczej patrol policji, dał mandat, zatrzymał prawo jazdy, który pan kierowca, powiedzmy, że miał przy sobie i zaliczył przynajmniej dziesięć punktów karnych.
No jeszcze punkty karne.
No i dobrze, tak pan kierowca na jakiś czas nie powinien prowadzić samochodu.
Zresztą tutaj też będzie sytuacja zależna od tego, czy te dziesięć punktów karnych, bo tutaj mandat jest według taryfikatora, taki kierowca dostanie mandat w wysokości do pięciuset złotych i dziesięć punktów karnych, no to wszystko tutaj zależy też od tego, czy...
Ile tych punktów karnych już miał na sumieniu?
Tak, tak, dokładnie tak.
Albo na koncie.
Dokładnie tak, więc to jest, to jest ta pierwsza kwestia. No, druga kwestia jest taka, cóż takiego się dzieje, panie mecenasie? Cóż taki patrol policji zrobi z takim kierowcą, oprócz mandatu i punktów karnych?
No, zabierze mu prawo jazdy, zakładając, że pan kierowca ma prawo jazdy przy sobie i wystawi karteczkę, takie pokwitowanie. Na podstawie tego pokwitowania szanowny pan kierowca, myślący inaczej, yy, powinien tak szybko, jak to możliwe, ale już na miłość boską przestrzegając przepisów ruchu drogowego, dojechać do miejsca docelowego i na trzy miesiące zostawić samochód w spokoju.
Tutaj jeszcze na tym, jeżeli, jeżeli, jeżeli tak, ale jeżeli, e, czego mu nie życzymy i sobie również, jeżeli na, w ciągu tych dwudziestu czterech godzin tej jazdy na tak zwanym pokwitowaniu zdarzyłoby mu się jeszcze raz przekroczyć prędkość o taką samą wartość, to ten okres tych trzech miesięcy, na które ma zatrzymany, e, nie, nie, tutaj się nie wydłuży.
Ma dwadzieścia cztery godziny na dojazd. Wydłuża się o kolejne.
Przy, przy jeżeli, jeżeli, nie, nie, nie.
A już straci prawo jazdy.
Tutaj jest taka, tutaj jest taka sytuacja, że jeżeli na, w ciągu tych dwudziestu czterech godzin po zatrzymaniu tego, tego prawa jazdy kierowca nam znowu przekroczy prędkość, tak, no to nie będziemy mieć jeszcze tego przedłużenia o kolejne trzy miesiące.
Przepraszam.
Na razie ten okres trzymiesięczny trwa, tak.
Trwa.
Tylko tutaj musimy pamiętać o tym, że ten czas liczy się od faktycznego odebrania dokumentu, tak.
Czas zatrzymania prawa jazdy.
Więc jeżeli mamy przy sobie prawo jazdy, tak, te trzy miesiące, jeżeli mamy przy sobie prawo jazdy i patrol policji nam je odbierze, no to wówczas od daty zdarzenia liczy nam się trzymiesięczny termin.
Te trzy miesiące.
Jeżeli zaś będzie taka sytuacja, że tego dokumentu nie będziemy mieć fizycznie przy sobie, to mimo tego, że zostaliśmy zatrzymani tego i tego dnia, to ten okres trzech miesięcy będzie biegł dopiero od momentu, kiedy zdeponujemy dokument w siedzibie starostwa.
Tak, w danym Wydziale Ruchu Kom- tak, Komunikacji. Dobra, ale co się dzieje dalej? No dalej starosta, w przypadku dużych miast to prezydent miast na prawach powiatu, prezydent miasta ma dwadzieścia jeden dni na wydanie decyzji administracyjnej o zatrzymaniu prawa jazdy. Decyzja wędruje pocztą polską do właściciela tego prawa jazdy. Właściciel, jeżeli uzna, ale tylko wtedy jest to rozsądne, gdy uzna, że owa decyzja administracyjna ma wady formalne, to wtedy nie co do samego faktu, prawda? Tylko wady formalne decyzji zawsze się mogą zdarzyć. To ma prawo złożenia odwołania od takiej decyzji do samorządnego, samorządnego, samorządowego kolegium odwoławczego, które ma znowu czas jakiś na rozpatrzenie tego odwołania. Teoretycznie od orzeczenia S K O można się odwołać do sądu administracyjnego, tylko to już czas biegnie hmm, nawet w latach, a prawo jazdy jest, jest, jest zdeponowane,
Prawdopodobnie będziemy mieć... Znaczy nie, no już wtedy będziemy mieć zwrócone, bo ten czas...
zwrócone. Ale yy, powstaje pytanie, czy rzeczywiście warto, chyba że wada formalna decyzji prezydenta, starosty lub prezydenta miasta jest tak duża, no że warto, prawda?
No a cóż dzieje się w sytuacji, kiedy e, jedziemy samochodem w trakcie tych trzech miesięcy, tak, w okresie tych trzech miesięcy, kiedy mamy zatrzymane prawo jazdy i znowuż e, tutaj za przekroczenie <laughs> prędkości, tutaj wtedy e, będziemy mieć przedłużenie decyzji.
Zostaniemy zatrzymani
Nie dość, że dostaniemy, nie dość, że dostaniemy mandat, tak, e, dokładnie tak, no to będziemy mieć przedłużenie tej sankcji o kolejne trzy miesiące.
no kolejne trzy miesiące. I kolejne punkty. No, dobrze będzie, jeżeli się z kolejnymi punktami zmieścimy w tej górnej granicy, tak? Bo można, możemy z tylko z tego już tytułu mieć, utracić prawo jazdy, prawda?
Tak, a jeżeli w trakcie tych trzech miesięcy, już przedłużonych trzech, czyli w trakcie tych sześciu miesięcy kolejny raz dopuścimy się takiego czynu, no to będziemy mieć odebrane prawo jazdy i to się będzie wiązało, to się będzie wiązało z tym, że będziemy musieli przystąpić po raz kolejny do egzaminu.
Kolejny. No to już w tym momencie w ogóle.
No a jeżeli będziemy już kierować znowu po, po utracie tych uprawnień, to wówczas popełniamy przestępstwo, które jest, jeżeli się nie mylę, w artykule sto osiemdziesiątym a Kodeksu Karnego. No i wtedy za taki czyn grozi nam grzywna, ograniczenie wolności albo pozbawienie wolności do lat dwóch.
No, czego nikomu nie życzymy i tym bardziej ostrzegamy.
Dokładnie tak.
Więc po pierwsze jednak Że zerkajmy okiem zarówno na znaki ruchu drogowego, jak i na szybkościomierz.
Bo tutaj wcześniej jeszcze, jeszcze zapomniałam powiedzieć o jednej rzeczy Państwu, że w tym okresie y, tych trzech miesięcy, kiedy przekroczymy prędkość, tak, pierwszych trzech miesięcy, y, no to wówczas y, przy jeździe <laughs> w tym okresie popełnimy wykroczenie i będziemy odpowiadać według kodeksu wykroczeń.
Wykroczeń. To, ale to już raczej nam nie grozi kara pozbawienia wolności, ale grzywna, a i owszem, tak?
Jak najbardziej.
I ewentualne ograniczenie pozbawienia wolności też się może pojawić, czyli tak naprawdę nakaz prac publicznych.
Dokładnie tak.
No, <clears throat> myślę, że najbardziej dolegliwa dla takiego hmm, pośpiesznego kierowcy byłaby solidna grzywna. W każdym razie tak doświadczenia z Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych mówią, że nie ma nic tak bardziej dotkliwego jak kierowcy, jak naprawdę bardzo solidna grzywna.
Ale również zakaz prowadzenia pojazdów to jest też coś, co bardzo mocno utrudnia życie.
Też jest dotkliwe. No a teraz inne, bardzo często, za bardzo często spotykane wydarzenie w ruchu drogowym, które policjantom ręce opadają, zwłaszcza w okolicy świąt, nawet takich świąt jak Święto Zmarłych, czyli jazda kierowcy po wypiciu większej lub jeszcze większej lub bardzo dużej dawki alkoholu i bezkrytycznie siadanie za kierownicę.
Tutaj mamy e, dwie sytuacje, tak, mamy stan po tak zwanym e, spożyciu i ten stan po spożyciu mówimy o tym, kiedy, e, kiedy zawartość alkoholu we krwi wynosi od dwóch dziesiątych do pół promila alkoholu, e, albo w, jeżeli chodzi o obecność w wydychanym powietrzu w jednym decymetrze sześciennym od jednej dziesiątej do dwóch, zero przecinek dwadzieścia pięć setnych miligrama alkoholu. A jeżeli będziemy mieć wartości przewyższające albo pół promila, albo dwadzieścia pięć setnych w, na jeden decymetr w wydychanym powietrzu, wówczas będziemy mówili o stanie nietrzeźwości. No i w zależności od tego, o którym stanie mówimy, są inne sankcje karne.
Bo w pierwszym przypadku mówimy, mamy do czynienia z wykroczeniem, w drugim przypadku już z przestępstwem, a więc inne podstawy prawne, inne kary.
Z przestępstwem.
Tak?
Tak, dokładnie tak.
W tym pierwszym przypadku możemy mówić dalej o punktach karnych, o grzywnie, o mandacie albo grzywnie. W tym drugim przypadku no, utrata na jakiś czas prawa jazdy, ale zwykle
To znaczy tutaj przy, przy spożyciu możemy mówić nawet o karze aresztu, tak, bo tam będziemy, będziemy mieć kodeks wykroczeń.
o karze aresztu też yy, tak.
Yy,
No a w przypadku przestępstwa, no to mamy możliwość utraty prawa jazdy tak naprawdę najczęściej na okres lat trzech. Czasami, jak jest sąd łaskawy, to dwóch, ale zwykle to są trzy lata. Yy, Nawiązka tak naprawdę to rozumieniu kodeksu karnego na rzecz fundacji, funduszu, no ja mówię funduszu, fundacji, tak, funduszu przy Ministrze Sprawiedliwości na rzecz osób poszkodowanych różnymi przestępstwami.
Funduszu.
To jest tak naprawdę pięć tysięcy złotych, no bardzo, no bardzo, zazwyczaj około pięciu tysięcy, może być więcej, ale sąd, co łaskaw <clears throat> sąd może dać.
Około. Zazwyczaj około tyle, ale może być więcej, bo to zależy się od
Zwykle daje około pięciu, mniej więcej pięć tysięcy złotych. No i grzywna, pozbawienie wolności, do lat dwóch, tak, no albo ograniczenie wolności.
do lat dwóch.
Yy, czyli tutaj mamy karę solidną dla bardzo wielu ludzi, zwłaszcza kierowców zawodowych. Najbardziej dotkliwą karą z tego wszystkiego jest tak naprawdę utrata możliwości wykonywania zawodu.
Uprawnień. No bo tak naprawdę jeżeli mamy, jeżeli mamy skazanie, tak, za prowadzenie w stanie nietrzeźwości, tutaj mamy też utratę uprawnień do kierowania, co się wiąże później z tym, że musimy przystąpić do, do egzaminu.
Tak. To od, sam, od, od początku, czyli cały kurs musimy przejść od nowa, a każdy sobie chyba zdaje sprawę z tego, że nawet jak kiedyś uzyskał uprawnienie do kierowania pojazdami, dajmy na to lat dwadzieścia temu, to dzisiaj, mimo że przez dwadzieścia lat prowadzi samochód, zdanie tego egzaminu jest, powiedzmy tak delikatnie, skomplikowane.
Tak. A tutaj też y, musimy powiedzieć o czymś, o czym mało ludzi wie, y, że jeżeli mamy, y, z, po prostu mamy orzeczoną y, karę, zakaz prowadzenia pojazdów, tak, na okres trzech lat, dłuższy. Tutaj nie, nie zawsze jest tak, że na tyle czasu będziemy pozbawieni całko-, całkowitego uprawnienia kierowania pojazdami, bo jest możliwość, mówi o tym artykuł sto osiemdziesiąty drugi Kodeksu Karnego Wykonawczego, jest możliwość zwrócenia się do sądu, który nas skazał w pierwszej instancji, o to, aby taki sąd zezwolił nam na prowadzenie pojazdu mechanicznego, który jest wyposażony w tak zwaną blokadę alkoholową.
Rzeczywiście.
Cóż to takiego jest? No jest to taka, takie urządzenie, które nie pozwoli, nie pozwoli nam na uruchomienie samochodu, dopóki nie, nie dmuchniemy w odpowiednie, w odpowiedni ustnik, tak?
Nas pilnuje.
I to, to dokładnie tak, dokładnie tak.
Alkomat przy zapłonie.
Dopiero kiedy to urządzenie pokaże, że jesteśmy trzeźwi, tak, to automatycznie pozwoli nam na uruchomienie samochodu. I cóż takiego trzeba zrobić, żeby, żeby coś takiego uzyskać, tak?
Uzyskać.
Tutaj już nie mówię o tym, że trzeba to kupić, tak? To jest koszt mniej więcej, jeżeli się orientuję w tym momencie dobrze, to jest około trzech tysięcy złotych, ale musimy mieć za sobą po, już połowę tego okresu, na którą mamy orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów. Minęła nam połowa tego okresu. Tu zwracamy się z tym wnioskiem do sądu, który nas skazał w pierwszej instancji, aby nam na coś takiego zezwolił. No i sąd będzie badał, czy faktycznie minęła połowa okresu, jak się zachowujemy w tym okresie i czy zezwolenie nam na, na, na prowadzenie pojazdu w taki, a nie inny sposób, z uwagi na nasze, nasze warunki osobiste, postawę, będzie uzasadniało przekonanie, że w tym czasie nie popełnimy przestępstwa przeciwko bezpieczeństwu w komunikacji. Jeżeli sąd uzna, że coś takiego będzie miało miejsce, to zezwoli nam na, na, na taką, a nie inną możliwość. Tak? Tutaj jeżeli mamy do czynienia z różnymi sytuacjami, tak, bo może być tak, że ktoś prowadzi pojazd mechaniczny pod wpływem alkoholu czy, po, czy w stanie po spożyciu, tutaj w zależności od wartości, która, która będzie, będzie przyjęta. I daj Panie Boże, żeby tylko patrol go zatrzymał. No ale jeżeli się okaże niestety, że taka osoba spowoduje wypadek, no to tutaj y, będą wchodziły jeszcze inne rzeczy, tak, rzeczy do, y, rzeczy w grę, tak, bo będziemy mieć do czynienia wtedy z y, zazwyczaj z dwiema opiniami biegłych.
Konsekwencje.
Jednego biegłego, który nam będzie rekonstruował przebieg takiego wypadku, drugiego biegłego, który będzie z zakresu toksykologii, który będzie wskazywał, czy na przykład leki, które przyjmujemy, miały wpływ na wysokość nasz, stężenia alkoholu w naszym organizmie i co z naszą winą w tym, w tym momencie. Więc biorąc pod uwagę to, że takie postępowania mogą być skomplikowane, no to tutaj jednak zalecamy skorzystanie z pomocy adwokata czy, czy radcy prawnego w, w takiej, w takiej sytuacji, ponieważ mimo tego, że świadomość prawna naszego społeczeństwa jest na szczęście coraz większa, to z uwagi na stopień skomplikowania tego, takiego postępowania, no uzasadnia przekonanie, że e, potencjalny Kowalski e, może nie, po, nie poradzić sobie sam w sądzie bez swojego obrońcy.
Zwracam uwagę na to, co powiedziała pani mecenas. Coraz więcej z nas jest w starszym wieku i musi dla podtrzymania zdrowia, a często i życia, używać różnych leków. Leki mogą wchodzić w interakcję z alkoholem. My, nawet nawet jeżeli czytamy ulotki, to najwyżej na ulotce jest napisane, że nie wolno tego leku używać wraz z alkoholem, ale nie wiemy dlaczego. Nie wiemy, jak ten lek wchodzi w interakcję z alkoholem. A więc dlatego warto w takich sytuacjach wątpliwych, aby został powołany przez sąd karny na nasz wniosek biegły. Ale mamy jeszcze inne sytuacje, niestety coraz częściej spotykane, czyli narkotyki.
Ktoś, kto wsiadł za kierownicę po takich czy owakich narkotykach, zachowuje się tak samo i ma takie same kary, czy podpada pod te same przepisy kodeksu karnego, co ten, kto jest w stanie po spożyciu alkoholu. Ale znowu, za każdym razem trzeba...
Czy tutaj nawet nie po spożyciu, tylko po stanie trzeźwości, tak?
W stanie trzeźwości, przepraszam.
Zależy od...
Tak, no zależy odnośnie od stężenia, ale za każdym razem potrzebny jest biegły toksykolog, który nam powie, co wynika z badania krwi, a badań powinny być dwa i każde badanie powinno być podpisane przez kierowcę zatrzymanego do tych badań. I policja powinna te próbki krwi tak szybko, jak to możliwe oddać. Znaczy próbki powinien pobierać lekarz i powinny tak szybko, jak to możliwe znaleźć się we właściwym laboratorium.
No i też jeżeli ma, mówimy o alkomacie, czyli tym urządzeniu, które, którym policjant nas bada, no powinno być też świadectwo legalizacji, tak? Czyli powinniśmy wiedzieć, czy to
Czy to urządzenie w chwili badania jest jeszcze sprawne, jest, ma ważny atest i czy na pewno jest sprawne.
yy, sprawne.
Z doświadczenia znowu wiadomo, że z tym bywa różnie. Dobrze, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, mam nadzieję, że przybliżyliśmy Państwu i tą tematykę trochę różną od naszych poprzednich programów. Osoby, które mają do nas pytania, prosimy albo o maile na adres mailowy, który był widoczny na pasku, albo na, o telefon. Dziękuję pięknie, dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.